Cześć, z tej strony Arkadiusz Arkadikuss Woźniak, a to jest gamingowy przegląd tygodnia, w którym wybieram dla Was najważniejsze wiadomości z branży gier. A w dzisiejszym odcinku kolejna porcja wiadomości o Mass Effect Andromeda. Gra polskiego studia Blue Sunset Games wydostała się ze Steam Greenlight. No Man's Sky i studio Hello Games wciąż walczą o nasze uznanie. Oraz, jak zawsze, porcja wideo zapowiedzi i gameplayów. Zapraszam!
All this freedom allows you to approach the battle with a consistent gameplay style.
Dzisiejszy gamingowy przegląd tygodnia zaczynamy od Mass Effect Andromeda. Do premiery zostało jeszcze kilka dni i w grę zaopatrzymy się już w najbliższy czwartek, a więc mamy coraz więcej informacji.
Let's take a closer look at our weapons. In Mass Effect Andromeda, there are four categories of guns: pistols, shotguns, and sniper and assault rifles, plus a range of melee weapons for up-close combat.
Zacznijmy od mikrotransakcji, które w najnowszej grze w tym uniwersum będą jak najbardziej dostępne i dotyczyć będą trybu multiplayer. W Andromedzie walutą będą punkty i będziemy mogli zaopatrzyć się w nie, zaczynając od 500 punktów za około 50 zł do 12 tysięcy za około 400 zł.
All of that's within the reach of every player. There are no class restrictions. So if you decide you want to try something new, it's as easy as switching to a loadout. Guns and gear in Andromeda follow unique technology types based on where the tech comes from.
Ceny może i wysokie, ale nie jest to niezbędne, aby cieszyć się trybem multi.
Milky Way weapons typically use physical projectile ammunition, similar to the types of weapons you might be familiar with from original games, with some advancements, of course.
Ot skórki, może kilka mocy do kupienia. Całość będzie wyglądała tak, że za odpowiednią ilość punktów będziemy mogli kupić czy to gorsze, czy to lepsze skrzynki, z których nagrody będą losowe, ale im skrzynka droższa, tym większe szanse na ciekawy przedmiot.
These are high-impact projectile-based guns. They're great against most non-shield threats, but require you to keep an eye on your ammo. While the Tempest is your primary means of transportation between areas and nearby planets, it's also where your crew spends most of its time.
Oczywiście EA i BioWare dalej zasypują nas różnymi materiałami, a te obejrzeć można m.in. na kanale IGN.
Fans of the narrative aspect of Mass Effect will find interesting conversations after missions and emotional responses true to each crew member's character.
Tym razem jesteśmy oprowadzani po Tempeście i przy tej okazji dowiemy się, gdzie kto przeważnie stacjonuje, no i mamy okazję poznać ich nieco bliżej. Szczerze?
Let's start on the bridge for our tour.
Tęsknię trochę za Normandią.
On the bridge, you'll find Suvi.
Every good space station needs a big lake. Maybe some fountains.
Indeed. Even non-amphibians need a little water.
He's no joker, but he makes flying the ship look easy. Heading out into the
Ostatnią wiadomością na temat Andromedy jest kolejny materiał opublikowany na oficjalnym kanale Mass Effect, który zdradza nam, jak wyglądać będzie tryb dla wielu graczy. Ci, którzy nie odpuszczali sobie trybu multiplayer w Mass Effect 3, poczują się tu jak w domu.
From here, customize your loadout. Multiplayer is a cooperative mode that encourages and rewards teamwork. Up to 4 players join together to survive escalating waves of enemies, complete a series of objectives, and extract from the battlefield.
Andromedę można już przetestować przez 10 godzin dzięki Origin Access i widać, że gra musi być jeszcze potężnie połatana, ale dzięki wszędobylskim bugom mamy okazję obejrzeć śmieszne kompilacje co ciekawszych wpadek.
My father's dead. He made me his successor.
Alec is dead.
Oh, crap.
Blizzard w troszeczkę nowym stylu postanowił rozpromować nową postać, którą będziemy mogli poprowadzić w Overwatchu. Wcześniej w przypadku zarówno Any, jak i Sombry mieliśmy bardziej wprowadzenie fabularne. Tym razem jednak ekipa Zamieci postanowiła opowiedzieć o nowym bohaterze w inny sposób. Dowiadujemy się, jak Orisa była stworzona. Od podstaw, od pomysłu poprzez szkice koncepcyjne, kończąc na nadawaniu charakteru. Dużo o nowej postaci mówi sam Kaplan, twarz Overwatcha. Jeśli jednak mam być szczery, filmy tworzone przez te studio są zawsze tak doskonałe, że spodziewałem się świetnego, acz krótkiego kina akcji, jak do tej pory to przeważnie miało miejsce. Orisa, dostępna do wyboru skórnika, będzie już od pierwszego dnia wiosny, czyli 21 marca.
We see Gothic Zarya adds to it Bastion's cannon. It was just a combination of cobbled together parts, but it was instantly fun. And that's how we knew we were onto a good hero.
With Orisa, she pretty quickly took on a life of her own, <laughs> of course, which is great.
The look of Orisa really spawned from the idea of wanting to do an African mech. We have a map called Numbani, which is in Africa, and Numbani being one of the more futuristic cities we have in Overwatch, with the curved shapes and like the greens and yellows and earth tones. We really wanted that to carry through into Orisa's design.
Blue Sunset Games, studio z Gdańska, pracuje nad sympatycznie zapowiadającym się arcade'owym tytułem Animal Rivals. Jak zapowiadają twórcy, ma być to klasyczna gra na imprezy czy kanapowe posiedzenia. Oferować ma rozgrywkę do 4 graczy, kilka konkurencji i masę humoru. W Animal Rivals różne zwierzaki, jak na przykład kot, świnia, mrówkojad, leniwiec, panda czy szczur, walczą o miano władcy zwierząt. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy, ale studio jest na dobrej drodze, gdyż Animal Rivals po 2 tygodniach wydostało się ze Steam Greenlight i zostało wybrane do dystrybucji. A dodatkowo, jak informują twórcy, gra pojawi się też na konsolach Sony PlayStation 4. Gratulacje!
Veteran explorers can now experience the ultimate challenge with permanent death mode and attempt to reach the center of the universe in a single generation.
Hello Games ostatnio zakasało rękawy i wzięło się za łatanie swojego dzieła i pracę nad tym, by koniec końców być może kiedyś jeszcze doprowadzić swoją grę No Man's Sky do stanu, w jakim obiecywali ją dostarczyć.
Normal and survival mode difficulties have been adjusted, and damaged starships now crash land on planets in survival mode.
Niedawno do tego tytułu wydana została łatka zatytułowana Pathfinder, która wprowadziła szereg usprawnień. W niej zawarto m.in. nowe pojazdy, tryb permanentnej śmierci, budowę torów wyścigowych, sklepy, nowe tryby broni, poprawiono grafikę, na PlayStation Pro gra działa w 1800p, które skalowane jest do rozdzielczości 4K, na podstawowej wersji konsoli zaś mamy płynne 60 klatek na sekundę.
New trophies are available for those who can master permadeath and survive campaign.
Ogólnie bardzo, bardzo dużo funkcji. A niedługo po tym dorzucono jeszcze mniejszą łatkę, która mimo wszystko jednak również wnosi kilka usprawnień i poprawia błędy. Nie żeby się jeszcze odkupili, ale są na dobrej drodze.
Spodziewaliście się Rocket League 2? Ja też nie. I dobrze, bo twórcy Psyonix Games zapowiedzieli, że Rocket League będą wspierać jeszcze przez wiele lat i w sumie nie ma co się dziwić, bo jedynka doskonale poczuła się w e-sporcie i zbudowała się wokół niej wielka społeczność. Do tej pory gra sprzedała się w ilości 10,5 miliona sztuk. Póki co nie musimy obawiać się i zastanawiać, czy warto kupić Rocket League, bo być może twórcy niedługo zapowiedzą nową część. Jeremy Dunham z Psyonix powiedział, że nie ma na to w najbliższych latach szans. I dobrze, lepiej kuć żelazo, póki gorące. Mamy nieco więcej informacji na temat tego, jak będzie wyglądał Quake Champions w kwestii opłat. Jak się okazuje, potwierdzona została informacja, że gra będzie dostępna w formie free to play, dostępna dla każdego za darmo. Ale jeśli będziemy chcieli poszpanować fajnymi postaciami czy lepszymi skórkami, będziemy musieli wyciągnąć z portfela parę złotych. Jeśli tego nie zrobimy, będziemy mogli grać jako jeden z armii klonów, takich samych postaci różniących się jedynie kolorem zbroi, by informować, do której drużyny należymy. Opłaty będzie można robić na kilka sposobów. Jeśli zapłacimy nieco więcej, tak jakbyśmy po prostu kupili grę, będziemy mieli bezterminowy dostęp do wszystkich postaci. Jeśli jednak będziemy grać w formie free to play, również na jakiś czas będziemy mogli zmienić skórkę, w której biegamy, wykorzystując do tego walutę, którą zdobywać będziemy wraz z postępami w grze. Podejście chyba uczciwe. Można znowu śmiało powiedzieć dobre, bo polskie. Po tym jak skończyliśmy się chwalić Wiedźminem 3, nadszedł czas, by pochwalić się jedną z największych imprez gamingowych na świecie. Portal ppe.pl opublikował statystyki, które otrzymał od organizatorów Intel Extreme Masters i wynika z tego, że zainteresowanie tą imprezą było o 35% większe niż w zeszłym roku. Jak się okazało, Katowice i Spodek odwiedziło łącznie 173 tysiące fanów e-sportu. Stałych widzów na całym świecie było 26,5 miliona, ale unikalnych wejść było już 46 milionów. 55 milionów unikalnych użytkowników portalów społecznościowych przynajmniej raz wspomniało o Intel Extreme Masters, a cała impreza została w takich mediach wspomniana łącznie ponad 255 milionów razy. Zresztą na samym Twitterze w trakcie imprezy pojawiało się na jej temat 100 tweetów na minutę. Pozostaje tylko pogratulować. A skoro o dużych gamingowych imprezach mowa, to nie może zabraknąć informacji, że w naszym nadwiślańskim kraju poza Intel Extreme Masters odbędzie się kolejna przepotężna impreza, a konkretnie PGL 2017, a to odbędzie się w drugiej stolicy naszego kraju, czyli Krakowie.
Jako że jest to Major, to pula nagród to nie orzeszki. Pula ta wynosić będzie $1 000 000. W Krakowie zobaczymy największe drużyny, takie jak oczywiście Virtusi, Astralis, FaZe, North, Fnatic, Navi, Gambit czy SK Gaming. Turniej zacznie się 21 lipca, a skończy się 23 lipca. Póki co nie wiadomo jeszcze, kiedy wystartuje sprzedaż biletów, nie znamy także ich ceny. No tak, niecałe 2 tygodnie po premierze takiej gry jak The Legend of Zelda Breath of the Wild i już pojawiają się filmy z biciem speedrunów, czyli kończenie gry najszybciej jak się tylko da. Pierwszym oficjalnym rekordem w około godzinę pochwalił się użytkownik Wenik409, który napisy końcowe zobaczył po zaledwie godzinie, 5 minutach i 17 sekundach. Rekord ten jednak został po 3 dniach pobity przez użytkownika podpisującego się jako Gimnast86. Na jego kanale znajdziemy film, w którym pokonuje grę w 58 minut. Mało? No to póki co, z tego co mi wiadomo, Orchestro pokonał ostatniego bossa w 52 minuty i 25 sekund i póki co jest to oficjalny rekord. I zapewne w ciągu kilku dni usłyszymy, że ten też został pobity. W kwietniu będziemy mogli położyć swoje łapki na Personie 5. Pokazywaliśmy już nie raz najnowsze wideo zapowiedzi, ale teraz możemy zobaczyć, jak wyglądać będzie edycja kolekcjonerska, co ciekawe w niewielkiej cenie. Ale do niej jeszcze wrócimy. Unboxing opublikował w sumie mało znany kanał Reaper Dough Studio i jak się okazuje, w edycji kolekcjonerskiej Persony 5 otrzymamy oczywiście grę, a także steelbooka, maskotkę, płytę z utworami z gry, szkolną torbę wzorowaną na tej, której używa główny bohater. Nie mogło zabraknąć też artbooka. A wszystko to zapakowane w stylowe pudło i za niewielką cenę, około 360 zł. No, nieźle. Wracamy do Blizzarda. Wreszcie możemy zobaczyć, jak będzie wyglądał rzeczywisty gameplay nową postacią w Diablo 3, Nekromantą. I okej, wszyscy wiemy, że w Diablo możemy dobierać odpowiednie warianty danych zdolności, ale ja osobiście dopóki nie zobaczę armii przywołańców, nie będę kupiony przez nowe DLC. Zresztą nie jestem w tym wszystkim odosobniony, bo jak się okazuje, entuzjazm odnośnie nowego update'u jest raczej średni.
A skoro o gameplayach mowa, to tych się też troszeczkę pojawiło na temat najnowszego dodatku do Dark Souls 3 The Ringed City. Kanał GameSpot pokazał nam pierwsze 10 minut rozgrywki i jest to nowe, stare, dobre Dark Souls, które jak zwykle prezentuje się wyśmienicie i groźnie zarazem. Ci z was, którzy są bardziej zainteresowani walką z innymi graczami, powinni czym prędzej rzucić okiem na prezentację nowej areny nazwanej wdzięcznie Dragon Ruins, na której będziemy mogli siać Dark Soulsowy pogrom. A skoro o pogromie mowa, to nie można nie wspomnieć o osobniku, który w dowodzie miałby wpisane dane Jason Voorhees. W najnowszym trailerze składającym się z urywków gameplayu ociekającym juchą ze wszystkiego, co tylko możliwe, twórcy udowadniają, że ich zapewne nie do końca sadystyczne umysły mogłyby spłodzić dla filmów takich jak Piła tysiące różnych możliwych scenariuszy pozbawienia kogoś życia. Niestety cały czas widzimy tylko to, jak Jason w piątku 13 uśmierca swoje ofiary i nic poza tym. Oby tylko sam gameplay nie był taki płytki. Na plus oczywiście pozostaje stylistyka z lat 80. i dobra muzyka. A o tym, jak nie prezentować urywków rozgrywki, może nam opowiedzieć ekipa Runic Games. Na PAX East mogliśmy obejrzeć około 15 minut rozgrywki z ich najnowszego tytułu Hob. I jest to jeden z absolutnie najnudniejszych gameplayów, jakie widziałem. Nie musi to oznaczać automatycznie, że gra jest zła, tylko wybór fragmentu, który się pokazuje, pozostawia wiele do życzenia i sądząc po komentarzach w internecie, większość by się ze mną zgodziła.
Co jeszcze o nowych gameplayach? Dobra wiadomość dla tych, którzy czekają na remaster Crasha Bandicoota. Opublikowany został bowiem nowy trailer składający się w większości z gameplayu. I jak się to zapowiada? Jak stary dobry Crash, czyli bardzo dobrze, ale należy na trzeźwo spojrzeć, ile jest tu nostalgii, a ile faktycznej ekscytacji. Niemniej fajnie, że panowie odpowiedzialni za N. Sane Trilogy sprawy póki co nie skaszanili. Ostatni ciekawy gameplay na dziś to około 25-minutowy fragment gry Perception opublikowany na kanale GameSpot. Jeśli nie słyszeliście o Perception, to w sumie nic dziwnego, bo zbyt wiele informacji na temat tego tytułu nie było. A szkoda, bo temat jest niezwykle ciekawy. W przygodzie tej wcielimy się w osobę, która jest po prostu niewidoma, a naszymi oczyma będzie laska. Wygląda to bardzo, bardzo oryginalnie. Może być to jeden z tych tytułów, które warto będzie ograć po prostu z ciekawości.
Hate fire.
A teraz czas na trailery. Jednym z niedawno opublikowanych filmów zapowiadających jakiś tytuł był ten przedstawiający grę pod tytułem Rend. Gra wygląda jak ulepszony World of Warcraft, brzmi jak ulepszony World of Warcraft i nie ma co się dziwić, bo za grę odpowiadają ludzie, którzy m.in. nad World of Warcraft pracowali. A jest także kilku członków zespołu odpowiedzialnych za na przykład League of Legends. Zebrali się oni wszyscy w grupę i założyli Frostkeep Studios. Pracują oni właśnie nad Rend, który w wielkim skrócie ma być grą RPG połączoną z elementami survivalu i póki co to tak naprawdę wszystko, co wiemy. Studio dopiero walczy o to, by się dostać na Steamowe Early Access. Wygląda całkiem zachęcająco, ale ocenianie gry już teraz byłoby po prostu wróżeniem z fusów.
Wiecie, w jakie samochodówki zagrywano się, kiedy nie posiadało się konsol, a jedynie komputer? Między innymi w taki miodny tytuł jak Flatout, który 17 marca pojawił się na sklepowych półkach, a z tej okazji obejrzeć możemy krótki, ale soczysty gameplay. Jak zwykle nie zabraknie zawiłych tras i absurdalnych konkursów. Flatout to nie jedyny tytuł, który wylądował na sklepowych półkach.
Hi there. I'm the new accountant.
Zrobił to także Styx w drugiej części z podtytułem Shards of Darkness. I Goblin, jak to Goblin, musi wpakować się w kabałę, co zresztą wyjaśnia fabularny zwiastun. Warto dodać też, że humorystyczny.
My name is Stick.
Gorąco polecam obejrzeć, zapowiada się dobra komedia.
Yes, I can talk. I may climb on roofs and scale walls, but you won't catch me wearing a stupid white tabard with a hoodie.
I've got a deal for you, Goblin.
What's the deal, Captain?
I want you to steal an ambassador's scepter.
You will have the honor of drinking his blood.
Dwarf piss tastes better. Less calories, too. To be skilled or not be skilled? That is the question. We should write a story about me, how I always seem to find myself in the shittiest situation.
If it was me, I'd use all our explosives to blow up the city.
O jakiej jeszcze fabule możemy się dowiedzieć? Cóż, 25 kwietnia premierę będzie miał Sniper Ghost Warrior 3 i właśnie o historii tej gry dowiemy się z jej najnowszej filmowej zapowiedzi fabularnej. Muszę przyznać, że ten krótki trailer zainteresował mnie produkcją polskiej, a jakże, ekipy CI Games. Wątek fabularny prezentuje się o wiele, wiele ciekawiej niż w poprzedniczkach. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze poprowadzony w finalnym produkcie.
And I'll make them pay.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia za tydzień w kolejnym gamingowym przeglądzie tygodnia. Cześć!